W hotelu kimamy tej nocy, a ja wypatrzony w jej błękitne oczy. W hotelu kimamy tej nocy, a ja patrzony w jej błękitne oczy. Wchodzę se do klubu, mówią akuku. Panienki w bikini, opalone ciało, ale dla mnie to za mało. Hajsem rzucają, a ja jem lejsy chipsy. Czas płynie. W hotelu kimamy tej nocy, a ja wypatrzony w jej błękitne oczy. W hotelu kimamy tej nocy, a ja wypatrzony w jej błękitne oczy. W hotelu kimamy tej nocy, a ja patrzony w jej błękitne oczy. A taka bardzo miła, a tak bardzo mnie kochała. I nauka nie poszła na marne, a na samym koniec pozdrawiam o Annę. W hotelu kimamy tej nocy, a ja patrzony w jej błękitne oczy. W hotelu kimamy tej nocy, a ja patrzony w jej błękitne oczy. Kimamy tej nocy, a ja wypatrzony w jej błękitne oczy.